Wrocławski stadion to pierwsza arena na Euro dwa tysiące dwanaście pokryta polską murawą. Trawa made in Poland niczym nie różni się od holenderskiej czy niemieckiej, ale wcale nie jest pewne, czy na naszym stadionie zostanie. Dlaczego? Pyta Jadwiga Jarzębowicz.
Na wynik meczu wpływa wiele różnych czynników, ale trawa też się liczy. Polska murawa liczy się podwójnie, bo nie tylko rodzima, ale jeszcze świetnej jakości.
Bo jest bardzo dobra. Ta murawa, która została wybrana, porównywałem ją z murawami, które są rozłożone na innych stadionach w kraju przeznaczonych na Euro dwa tysiące dwanaście i uważam, że wypadła bardzo dobrze.
Na wrocławskim stadionie raz już wymieniano trawę, zniszczoną węgierską na polską murawę. Ta przetrwała już najgorsze, gwałtowne wysokie mrozy, a teraz podgrzewana i podlewana intensywnie rośnie. Szykuje się na ocenę komisji UEFA i zapewne na stadionie nie zostanie.
Z doświadczenia powiem, że większość muraw jest wymieniana, bo takie są wymogi UEFA.
To sprawa priorytetowa. Głównie przecież chodzi nie o mecz i piłkarzy, ale właśnie o trawę.
Trawa gra główną rolę, ponieważ jest przez dziewięćdziesiąt procent czasu meczu widoczna w kadrze. No i ona musi być przepiękna i zieleń musi być bardzo intensywna.
Reguły sportowego widowiska preferują szmaragdowo-zielony odcień. I taka murawa udaje się równie dobrze zachodnim, jak i polskim ogrodnikom. Wrocław uznaje jednak wyższość polskiej trawy. I to nie bez powodu.
Trawa polska jest tańsza niż przywożona na przykład z Holandii czy z Austrii.
O ile?
To jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent.
Jedynie piłkarze nie wybrzydzają, gotowi grać na każdym boisku.
Jeżeli przychodzi do meczu, no to oba zespoły mają taką sam, takie same warunki.
Ale o ile przyjemniej wygrać, mając polską murawę pod stopami. Wrocław, Jadwiga Jarzębowicz.